Dzisiejszy film jest idealny dla wszystkich, którzy chcą zamieszkać w Hiszpanii. Znajduje się w gminie Marbella, jakieś dziesięć kilometrów od centrum miasta. Przede mną nowo powstająca inwestycja domów w zabudowie szeregowej, które są idealne właśnie do zamieszkania w tym kraju. Inwestycja ma świetną lokalizację. Jesteśmy jakieś trzysta metrów od plaży, która jest za mną i jakieś kilkanaście minut jazdy samochodem od centrum miasta, czyli na co dzień mamy ciszę i spokój, a jeżeli chcemy troszkę zakosztować miejskiego życia, to w kilkanaście minut samochodem możemy się dostać do centrum miasta. Ceny domów zaczynają się od siedmiuset dwóch tysięcy euro. Dzień dobry, ja nazywam się Bartosz Zawadzki i dzisiaj znajduję się w gminie Marbella. Niestety dzisiaj pogoda nie rozpieszcza, no ale nawet w Hiszpanii czasami mamy taką aurę, zwłaszcza że, że mamy początek grudnia. No ale nie bez powodu mówi się, że w, na Costa del Sol mamy ponad trzysta dni słonecznych, więc taka aura raczej jest wyjątkiem. Dzisiaj chciałem przedstawić naprawdę wyjątkową inwestycję, inwestycję domów w zabudowie szeregowej. Inwestycja moim zdaniem jest idealna do tego, żeby przeprowadzić się do Hiszpanii, żeby tutaj zamieszkać. Inwestycja znajduje się trzysta metrów od plaży. Mamy bardzo fajną drogę, prostą, w kilka minut jesteśmy w stanie dostać się na plażę. Nie musimy korzystać z żadnej kładki nad drogą szybkiego ruchu, co niestety na Costa del Sol czasami się zdarza. Oprócz tego, że jesteśmy bardzo blisko morza, naprawdę to jest kilka minut na piechotę, e, możemy korzystać codziennie de facto z spacerów nad, na, nad samym morzem. Em, oprócz tego jesteśmy bardzo blisko centrum Marbelli, em, dokładnie jest to około dziesięciu kilometrów, em, kilkanaście minut samochodem. Na co dzień mamy ciszę i spokój, tak jak widać, a jak chcemy zakosztować miejskiego życia, to w kilkanaście minut możemy się dostać do centrum słynnej Marbelli. Oprócz tego dookoła inwestycji mamy restaurację, dosłownie kilkaset metrów od inwestycji mamy restaurację, e, lokalny sklep spożywczy, większy sklep, e, Lidl, e, czy Mercadona.
To dosłownie jest w promieniu kilkuset metrów. Przepraszam, Lidl i Mercadona jest w odległości półtora kilometra, więc to jest jakieś kilka minut jazdy samochodem, ale restauracje i lokalny, lokalny sklep mamy w promieniu kilkuset metrów od inwestycji. Znajduje się tuż obok inwestycji. Dokładnie inwestycja jest za mną, przede mną morze. Przypomnę któryś raz z kolei, że jesteśmy trzysta metrów od morza, ale wróćmy do, do samej, do samej inwestycji. Inwestycja realizowana jest przez hiszpańskiego dewelopera Acciona. Jest to tak naprawdę międzynarodowa firma, która ma zasięg międzynarodowy, która realizuje bardzo dużo różnych projektów, nie tylko projekty mieszkaniowe. Inwestycja będzie składać się z osiemdziesięciu ośmiu domów w zabudowie szeregowej z trzema lub czterema sypialniami. Każdy dom będzie posiadał dwa miejsca postojowe, naziemne lub, pod, lub w garażu podziemnym. Część domów będzie miała widok na morze, dlatego że działka to jest wzniesienie. Część domów będzie dużo po prostu wyżej niż, niż, niż domy przy, przy ulicy, więc te domy najwyżej będą miały bardzo ładny widok na morze. Na terenie inwestycji znajdziemy wspólny basen dla, dla całej wspólnoty. Możesz codziennie spacerować po tej plaży, mieszkając trzysta metrów od niej. Na pewno nie będzie to bardzo trudne. Nie zawsze będzie idealna pogoda, tak jak dzisiaj, no ale mając ponad trzysta dni słonecznych w roku, myślę, że nieraz trafi się piękna, słoneczna pogoda. Dodatkowo za mną restauracja otwarta przez cały rok, więc idealna na wieczorne kolacje czy, czy na poranną kawę. Po więcej informacji zapraszam do kontaktu lub na stronę costa agent kropka com. Do zobaczenia.